Czego warto się uczyć w szkole, a więc dziś konkretne i przydatne informacje oraz moje historie, tak by podeprzeć to argumentami, na czym powinno się skupić w nauce w szkole. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony jak zawsze Emil Lipski, no i jeżeli jesteś na tym filmie, to bardzo, ale to bardzo dobrze, bo to jest właśnie kanał dla Ciebie, to jest kanał dla młodych osób pragnących się rozwijać, gdzie ja to pokazuję i daję jakieś myślę, mam nadzieję, przydatne rady dla wszystkich osób e, zadających sobie pytanie, jak to można zrobić w sposób normalny i naturalny i dziś wybraliście temat na odcinek o tym by porozmawiać jak, po co, dlaczego i czego, konkretnie czego uczyć się w szkole, najzwyczajniej w świecie, więc moje dziś przemyślenia życiowe w tej samej sytuacji byłem, co Wy również. Zostawił sobie już furtkę na temat taki, napiszcie, co o tym sądzicie, bo my tu tworzymy społeczność, a nie wiecie, że ściana jakiś tam twórca, influ, influencer. Napiszcie mi w komentarzu, czy robić filmik o tym, może nie o tym samej nauce czego się uczyć w szkole, ale o tym, jak najwięcej wycisnąć z edukacji, jak najwięcej wyciągnąć. To myślę dobry temat. Napiszcie w komentarzach, czy, czy warto go zrobić. Więc moi drodzy, mówię, wybraliście sobie sami, bo dziś. Em... To, to pytanie, i czego się uczyć konkretnie, zadałem wam na Instagramie. I ja na właśnie moim Instagramie wybraliście, że ten temat chcecie dziś obejrzeć, więc tam polecam wpaść i obserwować, bo, bo tam realnie mamy kontakt bardzo blisko i decydujecie o tym, co będzie w najbliższym filmie, moi drodzy. Ehm, o samej edukacji to my zawsze sobie tutaj rozmawiamy, ale nigdy tak konkretnie nie rozmawialiśmy o tym, ehm, czego się uczyć, by nie mieć takiego straconego poczucia czasu. Ja rozumiem, że te 8000 tysięcy subskrybentów nowych to nie jest. Ehm, Wynik z niczego, po prostu polecacie sobie te filmy. E, no i, i super, że jest nas coraz więcej, że tworzymy tą społeczność. Więc tu, e, tu naprawdę sercem mi się raduje, jak widzę, że tyle osób jest zainteresowanych tą tematyką. Więc czego konkretnie się uczyć, moi drodzy? Pierwsza i najważniejsza rzecz, bo o tym trzeba zacząć i rozwinąć, bo każdy o tym mówi, nie każdy rozwija, nie, nie każdy daje argumenty, nie każdy daje do tego historię i realne. Przypadki użycia, tak to nazwijmy, bo zawsze chcę tutaj, żeby było jasno wytłumaczone i konkretnie, żebyś sam doszedł do wniosku, że coś się opłaca robić lub się nie opłaca, to są języki. Moi drodzy, języki macie e, zawsze w szkole, i to jest naj, chyba najbardziej przydatna umiejętność rzecz, cokolwiek co możecie ze szkoły wynieść. Ja rozumiem, ja rozumiem, moi drodzy, e, co chcecie mi teraz powiedzieć, że języki w szkole to są uczone na beznadziejnym poziomie, na takim poziomie, mam złego nauczyciela od angielskiego, nauczycielka e, nie wiem, maluje paznokcie na lekcjach uczyć cokolwiek takiego, moi drodzy, ale języki to jest kluczowa sprawa, bo m, macie je tak czy tak, czy chcecie, czy nie chcecie. E, macie te języki, więc e, czemu by nie skorzystać. Podam wam realne teraz moje his historie z mojego życia. Ja o tyle byłem mądry i jednocześnie trochę głupawy, że rozumiałem to, że w gimnazjum czy liceum języki są bardzo ważne. Już miałem wtedy dwa języki, konkretnie u mnie angielski i niemiecki. Też możecie napisać, co wy macie, jakie macie wy języki. Jestem ciekawy. Z, z reguły chyba jest angielski i niemiecki. Hiszpański jest chyba też popularny, no nie wiem. Możecie dać znaka. Więc e, moi drodzy, ja już byłem, dlaczego, dlaczego mówię, że i trochę mądry i trochę głupi e, na swój sposób, że wiedziałem, że to jest bardzo ważne, ale i tak nie poświęcałem tyle uwagi tym językom, ile teraz bym e, to zrobił. To w sumie coś jak filmy te, e, czy, co bym zrobił w liceum, jeszcze raz, tu już dwie części są, nie? Tych filmów, więc to jest coś, coś takiego łączonego, ale jeżeli bym się cofnął, to właśnie znowu bym e, podszedł do tego inaczej i znowu bym się ich e, uczył. Czy znowu? Wtedy też się uczyłem, ale nie traktowałem tego zupełnie poważnie. I do, cie, do tego Ciebie zachęcam, że nawet jeżeli masz języki na studiach gdziekolwiek, to masz je. Ja wiem, że coś, co wynika z przymusu jest ciężkie dla osób, by pojąć, że jest wartościowe. Bo gdy chodzi o to, że sam języka potrzebujesz, to wtedy dochodzisz do tego wniosku samemu i zapisujesz się na kurs, tylko że wtedy płacisz. Teraz masz za darmo. Nie narzekaj na nauczycieli, tylko rób po prostu robotę w swoim zakresie. Jaki nauczyciel by nie był nie. Potrafi przekazywać wiedzę. Języka akurat można się uczyć również samemu, ale zaraz, zaraz. Teraz, jak ktoś by powiedział, Emil, no to po co mi szkoła, skoro mogę się sam języka nauczyć? Po to, że nawet słaby nauczyciel tego, ten język no jako tako zna, więc jeżeli ty będziesz sam e, pracować, będziesz pracowała. Nad nauką tego języka mogę sobie wziąć coś do picia, kurczę, bo nic nie mam i, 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 i mi zasycha w gardle, ale mm, merytoryka tego wszystkiego jest taka, że jeżeli pracujesz, to możesz się spytać nauczyciela, tu robię błąd, taki, owaki. On ci może nawet źle doradzić. Ja zrozumiem, wszyscy jesteśmy ludźmi, mylimy się. Też się mylę, mylisz się, ale zawsze możesz pytać o drogowskazy. I tak chyba trochę wygląda też współpraca na studiach, jeżeli o nich myślisz, że to Ty masz drążyć temat, a nie ktoś za rączkę, no Zosiu, naucz się tych stu słów nie, Zosia nie chce się uczyć. No, Zosiu, naucz się tych stosówek, no nie? I tak to, tak, to, tak to wynika. Więc czym wcześniej sam zaczniesz rozumieć, że jest to ci potrzebne, e, nie musisz za to płacić, ale i tak trzeba to traktować poważnie, tym dla ciebie po prostu lepiej. Bo wam teraz przykłady, żeby nie było tak, że każdy mówi o języki, Tylko ja mam podam realne takie konkrety, e, które ja sobie nawet zanotowałem, ale to zawsze, zawsze to pamiętam, moi drodzy. Zobaczcie ten przykład niemieckiego. To ja zawsze podaję, że moja nauczycielka mówiła, że, Emil, ty, ty teraz ten. Wiecie, nie chcesz, nie, nie chce mi się, nie chciało mi się. Uznawałem, że dobra, angielski starczy. E, teraz żałuję. I ja już wtedy wiedziałem, że, że będę żałował. Stąd to mówiłem, że mądry i trochę nie za, nie za mądry na samym początku, że wiedziałem, że mi się to przyda, i tak nie poświęciłem tego, temu tyle uwagi. Dlatego nie chcę, żebyście robili ten, ten błąd, co ja. I e, na błędach innych się najlepiej uczy. To jest, to jest najlepszy nauczyciel życia. Więc moi drodzy, podejdźcie do tematu rzeczowo i właśnie, dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, teraz świat to globalna wioska. Był już film o gapierze, był już film o wyjazdach, Będ będą filmy o wyjazdach. Więc moi drodzy, po maturze może się kazać, że wy wyjeżdżacie za granicę do pracy. Gdy znacie na przykład dwa czy trzy języki, to jest w ogóle już kosmos, więc macie dużo lepszą perspektywę z zarobku, wysokości waszych zarobków i tego, co możecie robić, z kim, jak i o której godzinie, jak to się mówi, nie. Więc zobaczcie, jak się wam zwiększa wachlarz możliwości. Możecie do pewnych prac nie trzeba mieć konkretnych umiejętności, ale trzeba mieć język. I wtedy też możesz dobrze zarobić w takiej pracy, widzicie? To, to pokazuje, że jednak ten język jest absolutnie kluczowy i najważniejszy, i dlatego o nim sobie tutaj mówimy. Kolejna rzecz to w Polsce e, jest bardzo modny no nazwijmy, nie szukamy jakiegoś odpowiednika, ale outsourcing wszystkiego, w na przykład usług informatycznych, ale nie tylko. Korzystają inne zagraniczne firmy z wiedzy naszych rodaków i w takim modelu teraz nasz kraj funkcjonuje i gospodarka, na pewno jej znaczna część, czy na pewno część, nie wiem czy znaczna, żeby nie być jakimś gołosłownym, no to faktycznie, jeżeli znasz języki, to na rynku pracy, bo chyba o to tu chodzi, po to się uczysz, żeby mieć pracę, jeżeli uczysz się dla rodziców, no no to wyłącz to wideo. Uczysz się dla siebie, umówmy się. Uczysz się dla siebie. Rodzice ci mogą kazać, ty możesz tego nie rozumieć, ale na tym kanale, że 10 tysięcy ludzi na niego wchodzi w ciągu miesiąca e, nowych, no to znaczy, że wy już chyba rozumiecie pewne rzeczy i nie muszę tak o takich, o takich właśnie e, sprawach tu wspominać i was przekonywać do tego. Nie, umówmy się. Więc, e, więc ty, sam, ty sam, sama już powinieneś zdecydować e, po co i, i dlaczego to jest bardzo ważne. Co jest e, takie, o tym się nie wspomina, o tym się nie wspomina, ale jest to, żeby dobre, dobre słowo e, znaleźć, moi drodzy. Pracę możesz znaleźć w jednym języku. O, wiem, jak to opowiedzieć. Pracę możesz znaleźć w jednym języku, ale jeżeli znasz dwa języki, to masz już zamiast 100 ofert pracy, 200. O, o to mi chodziło. Więc widzicie, że po to się uczymy, żeby zdobyć potem na końcu pracę, a nie po to, żeby zaszponować znajomości jakiegoś języka, bo język to jest komunikacja, język obcy, żebyście załatwiali tematy. Super, no w końcu mi się udało dobre porównanie znaleźć, więc zwiększa wam się w pula ogólnie tych e, prac, które możecie wykonywać, czy to na wyjeździe, czy jak widzicie również w kraju, więc jest to arcy, ale to arcy ważna sprawa. Po samym języku to my sobie możemy mówić i mówić i mówić, ale teraz czego się uczyć, jeżeli chodzi o przedmioty może zawodowe, bo nie pomijajmy tej grupy, połowa osób tak naprawdę oglądających tutaj to chodzi albo do technikum, albo do e, szkoły branżowej, czyli zawodówki dawnej, więc moi drodzy na tym się skup. Captions Jeżeli chcecie pisać też maturę, oczywiście, ok, zdajcie sobie ją, ale jednak jeżeli jesteście w dobrym technikum bądź zawodówce, to się skupiajcie na tym, by wyciągnąć jak najwięcej z przedmiotów zawodowych, bo to wam będzie dawało pieniądze. Znowu, to co, co przechodziliśmy sobie dwie minuty temu. Po to się uczysz, by zarabiać pieniądze. No jeżeli chcesz się uczyć i nie zarabiać pieniędzy, nawet doktorzy, profesorowie zarabiają pieniądze, bo bez pieniędzy troszeczkę ciężko by było, nie? No, na łaste, na łasce ludzi to tak trochę słabo. Więc lepiej sobie na to zapracować, 咦，嗯、yeah, um。 konkretnymi umiejętnościami jest po prostu łatwiej, tak jak wcześniej podałem wam dlaczego językiem jest łatwiej dlaczego językiem jest łatwiej zapracować o matko, jak to zabrzmiało, przepraszam na pewno 65% teraz osób się śmieje przez że tak mi się tak mi się powiedziało ale no, że język wam pomaga zarabiać to też jest, no ale nieważne przejdźmy dalej więc tak samo te zawodowe przedmioty są po to, żebyście zarabiali pieniądze, więc na tym się skupcie nie skupiajcie się na tym i to trzeba sobie jasno powiedzieć, by znać każdą rzekę w Ameryce Południowej. Fajnie, jeżeli będziecie widzieć, gdzie leży Brazylia, bo jest to bardzo duży kraj. No i okej, okay, nie? Jeżeli nie zamierzacie startować w tyle turniejach, no to po co wam wiedza, jaka jest stolica Urugwaju? Nie wiem, czy to jest do końca potrzebne człowiekowi, by funkcjonować na co dzień. Dla mnie sprawa jest mocno dyskusyjna. Dla mnie sprawa jest mocno dyskusyjna. Ja wiem, że wiedza podstawowa musi być zawsze, ale jednak ja bym się już skupił na tych przedmiotach zawodowych. Jakie wykorzystanie? Może stać i połączyć moi drodzy, jeżeli macie praktyki. No to bądź co bądź, ale wykorzystujcie te praktyki, bo czasami ludzie na fryzjerze całe życie sprzątają lokal fryzjerski. Halo. Wy macie zdobywać konkretne umiejętności. Jeżeli jesteście w szkole o profilu, gdzie zdobywa się również konkretne umiejętności, to to jest najważniejsze, co możecie zrobić. Te egzaminy zawodowe nie są po to, by były na papierze, tylko po to, żebyście mieli realne umiejętności, a nie potrafili zdawać egzamin, który sprawdza wasze umiejętności. Macie mieć te umiejętności, by je spieniężyć, by ktoś wam powiedział, zrób mi to, a ja ci zapłacę. To jest. Cel. Cel. Nawet po liceum i studiach to jest cel w życiu, żeby żebyś e, wiedział, co możesz zrobić dla kogoś i dostać za to pieniądze. Tak samo nawet tłumacz, nie? Dostaje pieniądze za tłumaczenia. No nie każdy musi być tłumaczem, ale ale myślę, że już konkretnie rozumiecie o co mi chodzi. Tu macie dwa filmy, które są polecane przez YouTube jako e, idealne dla was, czyli pod profil e, was jako osoby. E, to są filmy, które w YouTube zachęca, żebyście obejrzeli. Mam nadzieję, że kanał wam się podoba, filmy wam się podobają a ja czekam na komentarze co do tego wideo i pogadajmy właśnie tam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!